Najpiękniejsza polska nastolatka przez rok będzie nam królowała. Blanka Tichoruk. Wstańcie wszyscy, wielkie brawa. Zobaczcie, jaka to jest piękna dziewczyna. Śmiało! Do góry wszyscy, do góry! Oto ona, proszę państwa, Blanka Tichoruk, 21. Przepiękna dziewczyna. Blanka tu po prostu łzy się leją, ale się nie dziwię. Cała drży, wzruszająca chwila. Blanka Tichoruk, numer 21. Proszę państwa, a my życzymy naszej nowej Miss Blance Tichoruk, przepięknej, aby zawsze miała miłość do ludzi, dobre słowo i wielką, wielką kulturę osobistą, bo to są właśnie zadania Miss Polski Nastolatek 2014. Kochani, może jeszcze zdążę, chociaż na chwilę. Blanko, powiedz, co czujesz w takiej chwili?
O Boże, ja nie wiem, co się stało. Jestem tak szczęśliwa, nie mogę w to uwierzyć. Dziękuję wszystkim.
A ja ci powiem, to się stało, że jesteś Miss Polski Nastolatek 2014, Blanka Tichoruk. Kochani, dziękujemy wam bardzo i do zobaczenia za rok. Kłaniamy się nisko.